Kolejny temat lekcji to wartość wielomianu dla danej zmiennej. No i rozpatrzmy takie zadanie. Mamy obliczyć wartość wielomianu w trzy x do trzeciej minus dwa x kwadrat plus trzy x minus cztery dla x równego dwa. Co robimy? W miejsce naszego x w wielomianie wkładamy po prostu liczbę dwa. Zapisujemy to w od dwóch równa się. No i wstawiam dwójkę. Oczywiście pomiędzy trójką a x jest mnożenie. Zapisuję zatem trzy razy dwa do potęgi trzeciej, odjąć dwa razy dwa do potęgi drugiej, dodać trzy razy dwa, no i odjąć cztery. Wykonujemy oczywiście działania w kolejności no, odpowiedniej: potęgowanie, mnożenie, na końcu dodawanie, odejmowanie. Mamy zatem trzy razy osiem, dwa razy cztery, trzy razy dwa to sześć, no i odjąć cztery. trzy razy osiem daje nam dwadzieścia cztery, dwa razy cztery osiem, plus sześć, minus cztery. No i teraz wykonujemy odejmowanie. E, możemy pozbierać przykładowo liczby ujemne. Jest ich sztuk dwie, mamy razem minus dwanaście, a liczby dodatnie z kolei dają nam trzydzieści. Jeżeli od trzydziestu odejmiemy dwanaście, zostaje nam osiemnaście. Odpowiedź na pytanie, jaka jest wartość wielomianu w dla x równego dwa, brzmi w od dwóch równa się osiemnaście. No to teraz e, lekkie utrudnienie. Obliczymy wartość e, wielomianu, gdy tym razem zmienna będzie ujemna. No to weźmy sobie taki wielomian. No i dla w równego, x równego minus dwa. Mamy zatem w od minus dwóch równa się. Przepisuję minus, który minus jeden jest współczynnikiem tego wielomianu, czyli muszę przed x do trzeciej muszę przepisać minus. Podnoszę do potęgi minus dwa i ponownie podnoszę do potęgi, tym razem drugiej, minus dwójkę. Przepisuję minus jeden. Najpierw wykonujemy potęgowanie. Minus przepiszę o ten, a minus dwa do potęgi trzeciej da mi wynik ujemny, czyli piszę minus osiem.
trzy przepisuję, minus dwa z kolei do potęgi drugiej da mi cztery. Dwa minusy dają nam plus, zatem zapiszę osiem plus dwanaście minus jeden. Liczby dodatnie dają razem dwadzieścia, jak zabierzemy jedynkę, otrzymujemy wartość. To był przykład wyznaczania wartości wielomianu dla zmiennej naturalnej, a tu dla zmiennej jakiejś całkowitej. No to czas rozpatrzyć sytuacje, w których zmienne będą troszeczkę bardziej skomplikowane. No to niech będą to przykładowo liczby ujemne, liczby niewymierne bądź liczby wymierne, ale już niekoniecznie całkowite. Mamy obliczyć wartość wielomianu w, gdy x jest równe minus jedna cała i dwie trzecie. No to w od minus jednej całej i dwóch trzecich jest równe. Wstawiam w miejsce występowania x minus jeden i dwie trzecie, ale zapisuję już to minus jeden i dwie trzecie w postaci ułamka niewłaściwego, no bo przypomnijmy, że mnożąc czy podnosząc do potęg ułamki liczby mieszane, musimy zapisywać je w postaci niewłaściwej, ułamka niewłaściwego. E, mamy zatem pięć trzecich do potęgi trzeciej dodać minus pięć trzecich do potęgi drugiej odjąć pięć razy minus pięć trzecich. Równa się. Minus trzy przepiszę. I teraz tak. Podnoszenie liczby ujemnej do potęgi nieparzystej da mi wynik ujemny, to ja pozwolę sobie już tutaj z tym minusem zrobić plus. No i podnoszę teraz piątkę do potęgi trzeciej, to będzie sto dwadzieścia pięć. Natomiast trójka podniesiona do potęgi trzeciej daje mi dwadzieścia siedem. Dodać. Podnoszenie z kolei liczby ujemnej do kwadratu daje nam wynik dodatni i zapisuję zatem dwadzieścia pięć dziewiątych. No i tutaj przemnożenie z kolei daje mi również wynik dodatni i otrzymuję dwadzieścia pięć trzecich.
Zauważam, że mogę skrócić trójkę i dwadzieścia siedem i dzięki temu już te dwa pierwsze ułamki mają wspólny mianownik, jakim jest dziewiątka. Mogę je zatem dodać. sto dwadzieścia pięć plus dwadzieścia pięć daje mi sto pięćdziesiąt. Natomiast ten drugi ułamek po sprowadzeniu do wspólnego mianownika, czyli rozszerzeniu przez liczbę trzy, da mi siedemdziesiąt pięć dziewiątych. No i teraz po wykonaniu tego dodawania otrzymam dwieście dwadzieścia pięć dziewiątych. Jeżeli podzielimy to sobie na dziewięć, to otrzymamy całkiem przyjazną liczbę dwadzieścia pięć. No to rozważmy taki wielomian i obliczmy jego wartość dla y, zmiennej, która jest niewymierna. Mamy w od minus trzy pierwiastki z dwóch równa się. Podnoszę minus trzy pierwiastki z dwóch do potęgi czwartej. Odejmuję trzy razy minus trzy pierwiastki z dwóch do potęgi trzeciej. Dodaję minus trzy pierwiastki z dwóch do potęgi drugiej. No i odejmuję trzy razy minus trzy pierwiastki z dwóch. Podniesienie do potęgi czwartej liczby, która jest ujemna, da mi liczbę dodatnią, czyli już nie będę pisała minusa. Podniesienie trójki do potęgi czwartej da mi osiemdziesiąt jeden. Natomiast podniesienie pierwiastka z dwóch do potęgi czwartej, czyli pojawienie się czterech pierwiastków z dwóch, powoduje, że parami, ja może zapiszę to na chwileczkę na boku, to są cztery pierwiastki z dwóch. To ta jedna para da mi liczbę dwa i ta druga para również da mi liczbę dwa. Dlaczego? Bo pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to pierwiastek z dwóch do kwadratu. No i ponownie mamy pierwiastek z dwóch do kwadratu. Że to są wzajemnie odwrotne działania, to otrzymamy dwa razy dwa, czyli cztery. Zatem mogę tutaj wpisać razy cztery.
To teraz idąc dalej, mam podniesienie liczby ujemnej do potęgi trzeciej da mi wynik ujemny, ale z tym oto minusem ostatecznie mogę napisać wynik dodatni. Przepisuję tą liczbę trzy, podniesienie trzy do potęgi trzeciej to dwadzieścia siedem, a pierwiastka z dwóch do potęgi trzeciej, jeśli zapiszemy sobie trzy obok siebie pierwiastki z dwóch, to dwa z nich dadzą nam, podobnie jak w poprzednim przypadku liczbę dwa, a jeden z pierwiastków się po prostu zwyczajnie przepisze. Czyli napiszemy dwa pierwiastki z dwóch. Dodać, tu również mamy wynik dodatni i będzie to dziewięć pierwiastków z dwóch. Również wynik dodatni i trzy razy trzy to dziewięć, pierwiastek z dwóch przepisuję. No to teraz podsumowując, mam osiemdziesiąt jeden razy cztery, osiemdziesiąt jeden razy cztery da mi trzysta dwadzieścia cztery. trzy razy dwadzieścia siedem to osiemdziesiąt jeden i jeszcze to razy dwa to da mi sto sześćdziesiąt dwa pierwiastki z dwóch. No i tu dorzucę jeszcze te osiemnaście pierwiastków z dwóch. I ostatni krok to już jest redukcja. Zredukowanie tych dwóch liczb niewymiernych da mi ostatecznie liczbę sto osiemdziesiąt pierwiastków z dwóch. No i w ten sposób obliczyłam wartość wielomianu dla x równego minus trzy pierwiastki z dwóch. To teraz rozważmy już ostatnie zadanie. Zadanie, w którym znamy wartość wielomianu dla zmiennej minus dwa. Zapisane to jest w od minus dwóch równa się minus jeden i w od jeden równa się sześć. Natomiast nie znamy dwóch współczynników, które występują w naszym wielomianie, czyli a i b. Te współczynniki są znane. Przy x do trzeciej stoi jedynka, przy x stoi minus trzy. Natomiast te dwa no musimy faktycznie obliczyć. Co zatem zapisujemy? Zapisujemy, że gdyby do naszego wielomianu wstawić liczbę jeden, to otrzymamy takie wyrażenie. No będzie to wyrażenie z dwoma niewiadomymi a i b, ale będziemy mogli porównać to wyrażenie do jakiej liczby? Do liczby sześć. I teraz analogicznie w z kolei od minus dwóch, jeżeli wstawimy do naszego wielomianu minus dwa, minus dwa do potęgi trzeciej to minus osiem, minus dwa do kwadratu to cztery, minus dwa razy minus trzy to plus sześć i plus b, to wykorzystując fakt, że w od minus dwóch jest równe minus jeden, będziemy mogli to wyrażenie, czyli minus osiem plus cztery a plus sześć plus b, porównać do liczby minus jeden. Co otrzymujemy? Otrzymujemy dwa równania z dwiema niewiadomymi. Otrzymujemy zatem układ równań. Pozwolę sobie w tym pierwszym równaniu zostawić niewiadome a i b po stronie lewej, natomiast wszystkie liczby przerzucić na stronę prawą. Jeżeli minus trzy przerzucę na stronę prawą, mam oczywiście plus trzy razem dziewięć, a jedynkę jak przerzucę, mam minus jeden, czyli liczbę osiem. Natomiast w tym drugim przypadku zapiszę cztery a plus b równa się minus osiem plus sześć, które są po tej stronie, dadzą liczbę minus dwa, ale jak przeniosę ją na drugą stronę, to mam liczbę plus dwa, czyli łącznie jeden. No i rozwiążę to metodą przeciwnych współczynników, przemnażając to pierwsze równanie przez minus jeden. Otrzymam minus a minus b równa się minus osiem i w związku z tym mogę zastosować metodę przeciwnych współczynników, dodając stronami te dwa równania. Minus a plus cztery a to trzy a, b zredukują mi się do zera, natomiast minus osiem plus jeden to minus siedem.
A będzie równe minus siedem trzecich. Pozostaje wyliczyć b. To z pierwszego równania minus a minus b równa się minus osiem. Jeśli w miejsce minus a wstawię liczbę minus siedem trzecich, otrzymam siedem trzecich. Po przeniesieniu ósemki na drugą stronę, a natomiast literki b na prawo, ostatecznie otrzymam, że b to osiem plus no, dwie całe jedna trzecia, czyli dziesięć i jedna trzecia. No i w ten sposób wyznaczyłam a współczynnik i współczynnik b. Tak? I to są odpowiedzi na pytanie oblicz te współczynniki. Te należało obliczyć, bo pozostałe współczynniki, przypomnę, tego wielomianu są znane, jedynka i minus trójka.